Dzień dobry, dzień dobry, już się witam z Wami osobiście. Widzieliście po przebitkach, że trochę poogarniałam znowu w mieszkaniu. Jeszcze czekam, słuchajcie, pościel mi się pierze, także zaraz ją wywieszę i wybywamy. Zaraz Wam powiem co i jak. Natomiast zacznę od tego, że śmiać mi się z siebie chce, bo niedawniej jak wczoraj bardzo pochwaliłam kondycję mojej cery i moich włosów, a dziś obudziłam się, słuchajcie, z trzema Stefanami na brodzie. No można, można. Także głośno nie chwalimy, moi drodzy, ani włosów, ani cery, bo później wszystko się wykrzaczy. Nie wiem, czy to widać, ale no serio, cała broda mnie boli. Trzech po prostu Stefanów tutaj mam. Koszmar jakiś. Dobrze, i teraz tak, nie wiem, czy słyszycie, wiercenie mamy z tej strony, bo tam się ktoś remontuje i po prostu hałas taki, że wiecie, na całe osiedle. I z tej strony, bo panowie wciąż walczą, jest super, naprawdę jest tak remontowo na naszym osiedlu, że głowa mała. I to jest bolączka pracy zdalnej właśnie, bo wiecie, do biura to bym pojechała, miałabym to wszystko w nosie, niech się tu dzieje co chce. A tymczasem, no właśnie. I teraz tak, moi drodzy, my wybywamy zamówić tort na urodziny mojej córeczki. I tak, nie zamawiam go w moim mieście, ponieważ mamy ukochany taki tort o smaku Kinder Bueno z piekarnią cukierni Joker. Nie wiem, jeżeli jesteście tutaj z Dolnego Śląska, z moich okolic, być może znacie. Oni najczęściej są i dowożą też, słuchajcie, stacjonarnie do Intermarché. I ten tort właśnie Kinder Bueno, nie dość, że przepiękny, jeśli chodzi o jego ozdoby, to jeszcze jest po prostu przepyszny, zawsze znika do ostatniego kawałka. Powiedziałabym, że to nie jest taki typowy tort, właśnie taki mdły. Ja nienawidzę tortów, naprawdę. I jak stoję tu, tak Wam mówię, że nienawidzę tortów i każdy jest dla mnie po prostu obrzydliwie niedobry i mdły. No a ten to jest jak takie po prostu dobre ciasto i jeszcze tam jest taka chrupka w środku. Nie, no rewelacja. Także ten tort to jest inny wymiar.
Wiem, że są osoby, które zajadają się tortami. Mnie ten smak jakoś kompletnie nie urzeka. Oczywiście jak jestem na jakichś uroczystościach, to zjem, no bo wiadomo, czy wesele, czy urodziny kogoś, czy tam cokolwiek, ale to nie jest tak, że ja go jem z chęcią, bo nie, bo jem z takim, wiecie, <laughs> nienawidzę tortów. Tak samo jak kawy, tak samo tortów.
Ja też jem tylko jeden, ten co ty.
Ten, prawda? To jest tak, nawet Nadusia bardzo go lubi, więc tak. I słuchajcie, z racji tego, że ten tort jest zdobiony tak uniwersalnie, że tak powiem, w sensie tam można pozamawiać jakieś, wiecie, żeby był opłatek na tym torcie, ale to nie uważam, żeby to było ładne, więc wolę wziąć ten tort tak, jak jest ozdobiony, a jest z taką właśnie, on jest taki, słuchajcie, jak kawa z mlekiem, taki ma kolor na wierzchu tej takiej polewy, błyszczącej polewy zresztą. Nie wiem, pokażę Wam go oczywiście. Natomiast, wiecie, żeby, bo tam nie robią takich figurek, jak wiecie, jak prywatnie zamawiamy torty i panie robią z tej masy solnej, <laughs> co ja gadam już, z tej masy cukrowej i tak dalej, że takie, wiecie, figurki własnoręczne. Ja kiedyś zamawiałam takie torty, ale to również znowu więcej tej masy jak całego tego torta, po prostu jakieś 500 zł potrafiłam płacić za tort, jakieś szaleństwo, więc wiecie, bez przesady. Natomiast, no jeżeli to były chrzciny, roczek i tak dalej, no to wiadomo. Ale tym razem, słuchajcie, bierzemy sobie ten tort i ja zamówiłam na Allegro takie tapery z koniami. I one nie będą z żadnej masy cukrowej, nic, tylko takie po prostu na patyczkach wbijane, więc przypuszczam, że tekturowe. Więc po prostu ozdobimy w ten sposób. Do tego takie dwie świeczki z tymi takimi, no nie wiem jak to powiedzieć, ala wiecie, fajerwerki, w sensie, że idą te iskry. No i jedna świeczka z ósemką i moi drodzy, tak same po prostu ogarniemy z Nadeńką, żeby ten tort się prezentował. Konikowe urodziny, motyw przewodni, wiadomo, no ale tak jak mówię, zrobimy to w ten sposób, wiecie, bez zadęcia, bez ciśnienia, bez jakichś takich, a przynajmniej będzie smacznie, tak jak wspomniałam. No i jedziemy, słuchajcie, do innego miasta z racji tego, że u nas Intermarché nie ma, więc musimy kawałeczek podjechać, na szczęście niedaleko. Także to jedziemy, słuchajcie, załatwić. Pisałam jeszcze rano do naszej pani doktor, żeby przyjęła, czy jest możliwość przyjęcia Bibi na obcięcie pazurków, ale słuchajcie, nasza pani doktor jest na zwolnieniu lekarskim, więc na razie nie przyjmuje, a powiem wam, że ona już ma takie te pazurki i no tak sobie teraz przypomniałam, że u nas na osiedlu chyba otworzyli, bo nie wiem, czy to jeszcze nie jest w trakcie remontu, takie psie spa. Może ja tam zapytam, czy obetną jej pazurki. No zobaczymy, bo już naprawdę trzeba. A ja nie potrafię tego robić i szczerze Wam powiem, że ja się boję to robić, dlatego że u chihuahuek, ale myślę, że też u innych psiaków jest taki problem, żeby, wiecie, nie obciąć tego pazurka za daleko, no bo wtedy krewka się leje i tak dalej i to jest niebezpieczne, więc Te pazurki są takie małe, wiecie, pod światło tam nie widać dokładnie, gdzie, do którego momentu można to zrobić. Wiecie, jednak ktoś, kto to robi cały czas, ma większą ogładę i tak dalej. Ja się nie podejmuję, naprawdę, ja się nie podejmuję i nie potrafię tego zrobić, więc muszę ją gdzieś umówić. Dobrze, to bardzo przegadane te początki vlogów ostatnio, ale nic. I lecimy sobie z Denkiem. Projekt Denko, dwa produkty, więc będzie bardzo szybko, krótko, zwięźle na temat. Ziaja. I to jest tonik z witaminą C. I jak wiecie, uwielbiam ten tonik, uwielbiam ten żel i chciałabym powiedzieć, tak dobrze mi to robi na cerę. Tymczasem, wiecie, narzekałam na Stefany. No Stefany wyskakują, no co bym nie używała, to po prostu wyskakują raz na jakiś czas. Nie wiem, <laughs> o co chodzi, bo to już nawet nie jest, wiecie, że na przykład przed okresem. Tylko teraz od tak po prostu, nie wiem. Bez sensu, no ale tak jest. Więc tak, bardzo lubię i już mam ten sam tonik w zastępstwie, więc to, moi drodzy. I zużyłam perfumy Ritualsa i to jest ta moja ulubiona seria, czyli Rituals of Sakura. Dobrze mówię? Ta biało-różowa? Chyba tak, już mi się mieszają te. I powiem Wam szczerze, że zapach jest absolutnie przepiękny. Przepiękny, to jest 100% mój gust, ale jest nietrwały. Kompletnie nietrwały. Ja mam wrażenie, że tutaj trzeba by było go poprawiać, że tak powiem, co godzinę wręcz. U mnie niewyczuwalny, szybko się, no jak taka mgiełka po prostu zapachowa bardziej działał, ale zobaczę, wiecie, może jeszcze się na niego skuszę. To też była idealna wersja, jeśli chodzi o podróże. Tutaj mieliśmy, słuchajcie, 15 ml pojemności, także naprawdę flakonik, w ogóle zapach, rewelacja, trwałość, no nie taka, jakbyśmy sobie życzyli. Co mi tutaj mryga? Na zdrowie! <laughs> Tu telefon, tu Nadusia. No, także słuchajcie, no rewelacja. Możecie wypróbować, jak to będzie u Was. A może, słuchajcie, wiecie, to też słyszałam, że to o to chodzi w perfumach, że jak my od siebie ich nie czujemy, to znaczy, że jest git. Ale nie był z kolei zapachem komplementogennym, więc raczej mi się wydaje, że po prostu uciekał. No, nie wiem. Także tak, zużycie, zużycie i tym produktom już dziękuję. Perfum na razie, wiecie, nie dokupiłam, że wiecie, o, zużyłam te i muszę mieć jakiś nowy flakonik. Nie, bo mam tych flakoników sporo, więc bez przesady. Muszę pozużywać też i skupić się na tym, co mam. Dobrze. I gadam, gadam, już przestaję. Zbieramy się. Zbieramy się i lecimy, żebym, wiecie, do pracy zdążyła.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight.
Jesteśmy, tak? Z delfinkiem na deńko. Weszłyśmy do Sinsaya i akurat ten był cały w dziale damskim. Bardzo duży wybór, ale no czas już mam, słuchajcie, ograniczony. Nadusia też tam się dość nudziła, więc tak złapałam, słuchajcie, dwie rzeczy. W ogóle trwa wyprzedaż, ja Wam nagrałam, plus do tej wyprzedaży jest oferta minus 30% na no właśnie już przecenione produkty przy zakupie minimum dwóch. Więc mówię, kurczę, żal nie skorzystać i w oko wpadły mi dwie rzeczy. Jedna wyszła mnie, słuchajcie, za 16 zł 9 groszy, a druga za 18 zł 19 groszy. Specjalnie wzięłam paragon hit. I tak, pierwsza z nich to jest taka przepiękna piżama w błękitnym kolorze, prążkowana, proszę bardzo. O, tu widzicie jej cenę normalną, wyprzedażową. I tak, tutaj mamy koszulkę i tutaj mamy shorty. Ja ostatnio Wam wspominałam, że u mnie jest ogromny deficyt piżam, dlatego kupuję i bardzo lubię te z Sinsay, one są w fajnych cenach i wiecie, są ok. I słuchajcie, poległam. Poległam i uległam w ogóle, jak my mamy dużo sierści naszego psa na deńko na fotelu. Skąd ta sierść?
A skąd?
No nie wiem właśnie, przecież Bibi tu nie jeździła, nie wiem.
Nie wiem. Tylko raz.
Raz? No nie, ona zawsze z tyłu jeździ, nie wiem.
Albo tak się rozprzestrzenia od klima.
Może się rozprzestrzenia. Bluza, słuchajcie, z 40 zł przeceniona na 23, ale jak widzieliście, jak Wam czytałam po metce, zapłaciłam jeszcze więcej, jeszcze więcej, <laughs> jeszcze mniej.
2. 22.
Tak. I słuchajcie, uległam trendowi na cytrynę. <laughs> Uwielbiam naszą cytrynową pościel i ta bluza z racji tego, że ma przepiękny, jasny kolor, no i te cytrynki, mówię, okej, niechaj będzie. I za tę cenę, wiecie, ja nie lubię kolorów, nie lubię takich
Tak to wygląda.
<laughs> kolorowych trendów, ale tutaj mówię, dobra, niechaj będzie i tak, i za to, no to ta bluza mnie wyszła za 16 zł, więc wiecie, no, XS-ka byłaby, myślę, okej, ale wzięłam S-kę, będzie taka oversize'owa, bo one są naprawdę oversize'owe te bluzy. Także dobra, moi drodzy, bluz nigdy dosyć, zwłaszcza jak się siedzi na home office, prawda? No prawda. Dobrze, lecimy, czas nas goni.
Nie goni mnie, nie goni.
Ciebie nie, Naduniu, ty to masz wakacje pełną parą, a ja zapinamy się na deńko pasem i w drogę.
Poczekaj. Poczekaj, patrzę na...
Na co? Na reklamę. O, Huntery w half price, tak?
Mhm.
<laughs>
Seems like you've been busy since you went away. I'm just flipping through your pictures, I can tell you look more than okay. Think I need help to feel as happy as you. Could you tell me what I'm supposed to do without you? It's like I'm just seeing empty faces staring from across the room, when all I want is to get out of here and back to you. On my way home, I stop at your window. I should've known how much it hurts when you still
No rób, Nadusia. Unboxing, tak?
Mhm.
Słuchajcie, to przyszło ekspresowo. Ja to zamówiłam wczoraj i to były takie najsensowniejsze figurki, jakby to powiedzieć, tapery konika i w dodatku były z ekspresową właśnie wysyłką, na czym nam zależało. Czekaj, Natka, musi...
Może lepiej tak.
<laughs> O, tu, kochanie. I wiecie co?
Takie.
No świetne są i trzeba je tylko samodzielnie poskładać. Tak, tam było napisane. No i mamy te. Ja nie wiem, 30 chyba złotych za to zapłaciłam.
To jest taka... To jest blok.
No to jest takie tekturowe na deńko, wiesz?
Blok.
No, takie tekturowe. I chyba jest ich 6 czy 7, także będzie niezłe, niezłe statko na tym torcie.
Niezłe kombo.
Dobra, próbujemy poskładać, tak?
Mhm.
love somebody. When you still love somebody.
Staying out on the weekends, I really need something to do. I'm just trying to smile when all I can think of is you. Yeah, I'm just faking my way through the days to avoid that feeling I get when I'm lonely and I'm missing you. Wish you could tell me what I should.
No i mogliście zobaczyć na przebitkach, jaką kąpiel sobie naszykowałam. I tak, w ostatnie te jakże wspaniałe letnie wieczory uwielbiam sobie w takiej właśnie wodzie poleżeć z tymi dodatkami dokładnie, które Wam pokazałam, czyli płyn, który robi potężną pianę, obojętnie czy to jest z Biedronki, czy to jest z Lidla. Do tego te moje płatki róż i jak widzicie, one przepięknie barwią wodę. Coś tutaj światło się widzę zmieniło, nie wiem dlaczego. Dobra, nieważne. I w każdym razie, czekajcie, może No nie wiem, coś nam się tutaj przyciemniło. Pięknie barwią wodę i do tego ten puder z Ritualsa, który mam wrażenie, że robi taką mięciutką właśnie wodę i jest taki przyjemny, jeśli chodzi o naszą skórę. Ale tym samym, słuchajcie, mamy drugie denko dzisiejszego dnia, a mianowicie właśnie te różyczki już zużyłam. Nie wiem, ile tu było sztuk, ale sporo. Tak się to nazywało. Ja je dostałam, więc nie powiem Wam, ile kosztowały i gdzie dostaniecie, ale też lubiłam je to tak poszarpać, wiecie, że te płatki tak po prostu rozrzucić osobno i wtedy mam wrażenie lepiej i szybciej się rozpuszczały, tworząc lepszy efekt. I zużyłam także ten oto płyn do kąpieli, tworzący właśnie dużą pianę. Lubię ten, lubię z Lidla i to wiecie, po prostu taka wielka, potężna butla, robimy sobie pianę, ale od takiego produktu nie wymagam absolutnie niczego więcej, także no, to też słuchajcie, się żegnamy z tym i musimy kupić nowy płyn zdecydowanie. Dobrze, teraz pozwólcie, że ja wskoczę do wanny, no i pewnie widzimy się jutro w kolejnych naszych życiowych po prostu perturbacjach, perypetiach i nie wiadomo co jeszcze. <laughs> Wzięłam się za porządki tej szuflady. Już muszę, tak jak Wam wspominałam, pomału organizować to wszystko pod kątem roku szkolnego i chciałabym zmieścić tutaj jak najwięcej książek, jak najwięcej przyborów, nie na tym regale właśnie, tylko tutaj, ale moje dziecko miało na tą komódkę inny pomysł i jak się domyślacie, jest tutaj ogrom zabawek. No ale nic, sprzątam, ogarniam, tutaj już zobaczcie, naszykowałam sobie torbę na ewentualne śmieci. No, pokażę Wam, o, na przykład zobaczcie. Pamiętacie, jak ja tu układałam i było tak przepięknie? Były flamastry osobno, kredki osobno, no tymczasem tak. Więc domyślacie się, jak wyglądają pozostałe szuflady, prawda? <laughs> I jestem kolejnego dnia. Wybaczcie odgłosy, ale tu się dzieje, prawda, Nadeńko? Pies bawi się, tak, pies bawi się taką piłką plastikową, no i ona tłucze, wiecie, o podłogę. Robimy pomidorową spod szrenicy, dlatego że bardzo mi się zachciało tej zupki. Dzisiaj, słuchajcie, mamy słońce od rana, mamy słońce.
Siema.
Ty w piżamie jeszcze chowaj się. <laughs> Mamy słońce od rana, ale jest dość wietrznie, przyznam wam szczerze, także no na spacer tak w bluzie jest ok. I byłam na balkonie przed chwilą wieszać pranie. Słuchajcie, takie włosy miałam od tego wiatru. Dobrze, i co, moi drodzy? Tak, posprzątałyśmy tą komodę, posprzątałyśmy też w szafie jakieś różne tam gry, takie rzeczy. Więc mamy już troszkę więcej miejsca, troszkę więcej przestrzeni. I słuchajcie, tak, ja tylko zrobię w zasadzie zupę, no i niebawem, zobaczcie, muszę siadać już do komputera. Rozmroziłam właśnie do tej zupy spod szrenicy, pomidorowej spod szrenicy rosół. Tutaj zamroziłam sobie jakiś czas temu w takim pojemniku. No i teraz wiecie, idealnie się to wykorzysta. Dobra, dodajemy masło. Także słuchajcie, ja działam. Jak widzicie, cytrynkowa bluza dzisiaj jest grana, bo ona jest fajna, ponieważ tak, jest ciepła, ale wiecie, mimo wszystko taka letnia i tak nastraja, więc no chociaż tak się, słuchajcie, ratujemy, ale chyba wspominałam wam wczoraj, że no weekend ma już być cieplutki, więc bardzo się cieszę, no bo akurat właśnie Nadi urodziny organizuję, więc super będzie tak spędzić właśnie czas na zewnątrz, bo już wiecie, tak bałam się, że jakby nie było pogody, no to po prostu impreza byłaby w domu, a tak to będzie na działce, przy grillu, więc super, to co wszyscy lubimy najbardziej. Dobrze, i jeśli chodzi o tą pomidorową spod szrenicy, pamiętacie, ja wam mówiłam, jeżeli mam pasatę, to daję pasatę, jeżeli mam pomidory w puszce, to dodaję pomidory w puszce. Tam, wiecie, dalej jest i tak, w ogóle można też dać świeże pomidory, jeżeli macie, a jest sezon, wiadomo, więc wiele osób może mieć. W każdym razie tam, wiecie, dalej po prostu Thermomix to wszystko blenduje, miksuje i jest super. I ja tak jeszcze sobie pomyślałam, tak z takich rzeczy organizacyjnych, to słuchajcie, muszę pościnać już moją pietruszkę na balkonie, ponieważ ona naprawdę fajna, spora urosła. Ja ją, słuchajcie, umyję i zamrożę. I zamrożę i będzie jak znalazł do jakichś takich potraw, jakichś zup i tak dalej. Więc tym się zajmę. Nie, dzisiaj to już nie zdążę, ale może właśnie w jakiś, wiecie, nie, ten za duży, w jakiś taki spokojniejszy dzień. No zobaczymy. Ja mam w ogóle kolarki na sobie też z Sinsaya. Dzisiaj w ogóle Sinsay, ale kolarki już są całe w sierści i we włosach mojego psa. Także idealny secik po domu. Dobrze, kochani, nastawiam zupę. Dzisiaj będziemy sobie tego vloga na pewno już też kończyć. Nie chcę Was przeciągać tutaj na nie wiadomo ile dni. No, także taki, słuchajcie, też produktywny dość dzisiaj znowu poranek. Dajcie znać, czy Wy też zaczęłyście już jakieś takie przygotowania pod kątem nowego roku szkolnego, odgruzowywanie po prostu.
Stylowy konik.
O wow, skąd on ma takie cekiny na deńko?
Od babci.
A no, od babci, jasna sprawa. <laughs> Pięknie wygląda. Czy już też sobie właśnie ogarniacie? Czy sobie? Wiecie, generalnie ja się nie mogę doczekać, aż moje dziecko samo to będzie robić. No, to będzie wtedy najwygodniejsze. Ale póki co trzeba dziecko wspomóc. Więc no ciekawa jestem, jak to u Was. I w ogóle zamówiłam też już takie galowe rzeczy na Sinsay, wiecie? Także też mi to przyjdzie. Już widziałam, że... Czy co? No, że jest paczka wysłana. Jest wysłana, tak więc super. Dobrze, to chyba zamykamy i teraz... Aha, jeszcze pieprz, to nie, czekajcie, jeszcze pieprz. Także fajnie, bo jak to przyjdzie, to Wam pokażę i powiem Wam szczerze, cieszę się, że już za to się wzięłam, dlatego że no, ta rozmiarówka już była okrojona dosyć, także zobaczymy, co to przyjdzie, tak wiecie, na początek roku szkolnego, ale nie tylko, bo w trakcie roku też jakieś takie różne występy i tak dalej, no więc takie galowe rzeczy się przydadzą, a moje dziecko oczywiście z tych, które miałyśmy w ubiegłym roku szkolnym, wyrosło. Zupka gotowa. Zobaczcie, ze wszystkich tych garnków przez zmywanie w zmywarce odeszła mi farba tutaj na bokach. No trudno, ale nie chce mi się myć garnków ręcznie, no umówmy się. Dobrze, i tymczasem lecimy na Dusio, tak? Do paczkomatu i do sklepu. Bibuniu, Bibuniu. Zdjęłam pranie, słuchajcie, i miałam sobie je za chwilkę złożyć. No ale nie da rady. Kto tu sobie zrobił legowisko? Kto tu sobie zrobił legowisko? Jaki mały bąk sobie zrobił legowisko. Żegnamy się w tym filmie. Dziękujemy za obecność, za spędzony z nami czas. Tak, Bibuniu? Życzymy miłego wieczorku, jeśli oglądacie to wieczorem, a jeżeli rano, to miłego dnia. Trzymajcie się i buziaki, pa pa!
Ale nie gryź mnie. Pa, pa, pa dla widzów. Pa, pa, pa.